Prawda jest brutalna. Większość agentów i deweloperów marnuje potencjał social mediów. Martwe profile, sporadyczne posty, zero interakcji z klientami, a przecież inwestycja w social media może być kołem zamachowym sprzedaży. Na szczęście są wyjątki. Para na wyłączność czy Siostry od nieruchomości to przykłady kont z branży, które potrafią przyciągać uwagę i budować zaufanie. Skoro jednak podobnych kont jest niewiele, to znaczy, że konkurencja wciąż jest mała. Właśnie teraz jest najlepszy moment, żeby zacząć. Pamiętaj, że social media działają tylko wtedy, gdy są prowadzone regularnie i z pomysłem. Na czym więc skupić się na początku? Po pierwsze, pozytywne relacje. Buduj rozpoznawalność i zaufanie, żeby klienci polubili cię, zanim będą potrzebowali twoich usług. Po drugie, charakterystyczny styl. Twórz treści w unikalnym klimacie i trzymaj się go, żeby wyróżnić się na tle konkurencji. I po trzecie, sprzedaż, która jest naturalnym efektem budowania silnej marki. Dziś klienci najchętniej kupują od ludzi, których lubią i którym ufają. Relacje, styl, konsekwencja to trzy filary, które zamieniają obserwatorów w klientów. Jesteś agentem lub deweloperem? Nie czekaj, aż konkurencja cię wyprzedzi. Social media mogą stanowić potężne narzędzie w branży nieruchomości.